Witam w tym filmie. Mikołaj przyniósł mi fajne prezenty dzisiaj, gdyż spotkaliśmy go. Wpierw tutaj może pokażemy Lamborghini, które wygląda bardzo fajnie. No i <coughs> przepraszam, kaszel mam, które w sobotę lub niedzielę o godzinie jakiejś 15, 16, chyba może tak się o 17 godzinie powinien pojawić się film z układania Lamborghini. A teraz przejdźmy już do rozpakowywania mniejszej paczki. Wszystko. W pierwszej paczce. Może zacznijmy sobie od tej dużej paczki. Chyba muszę sobie nożyczkami ją odciąć. O, bo tutaj to mi się kilka klocków wysypało. Nie ma już nic. O! No, nawet fajne rzeczy mamy. Mamy tu. O jacie, z tymi schodami to chyba Mikołaj przesadził. Zobaczcie, mamy tutaj też takie lampy jakby. Drzwi i okna i przezroczystą głowę. Więc teraz przejdźmy do paczki, w której sami widzicie same schody. Więc tak jak obiecywałem, paczka ze schodami. Pięć sztuk mamy w tej paczce. I przyszła pora na ostatnią paczkę. Widać? Tutaj mamy kwiatki. O, oraz trawę. Otwieramy.
No i teraz klocki z kwiatkami wyglądają tak. Była już to ostatnia paczka. No i do zobaczenia. Widzimy się na odcinku z układania Lamborghini.